Brzęk mieczy umilkł, wrzawa rzezi ucichła. Cisza zaległa krwawo zabarwiony śnieg. Ponure, blade słońce, które oślepiająco lśniło nad lodowymi polami i śnieżnymi równinami, rzucało srebrne refleksy na rozdarte pancerze i połamane ostrza tam, gdzie martwi leżeli tak, jak padli. Bezwładne dłonie wciąż ściskały złamane rękojeści. Hełmy na głowach, odrzucone w tył, w konwulsjach śmierci, ukazywały rude i złociste brody skierowane ku górze w ostatnim wezwaniu do Ymira, lodowego giganta, boga wojowniczej rasy. Przez czerwone zaspy i ciała odziane w kolczugi dwie postacie patrzyły na siebie wściekle. W tej bezkresnej pustce tylko oni się poruszali. Mroźne niebo było nad nimi, biała, bezkresna równina wokół nich, martwi u ich stóp. Powoli, niczym duchy, na umówionym spotkaniu pośród rzezi martwego świata, zbliżali się do siebie przez stosy trupów. W ciszy, która zaległa, stanęli twarzą w twarz. Obaj byli wysocy, zbudowani jak tygrysy. Ich tarcze zniknęły, pancerze były poobijane i podziurawione. Na kolczugach zaschła krew, ich miecze były czerwone od posoki. Rogate hełmy nosiły ślady zaciekłych ciosów. Jeden był bez brody, z czarną grzywą. Włosy i broda drugiego były rude jak krew na oświetlonym słońcem śniegu. Człowieku, rzekł Rudobrody, powiedz mi swoje imię, aby moi bracia w Vanaheim wiedzieli, kto był ostatnim z bandy Wulfhera, który padł przed mieczem. Heimdula. Nie w Vanaheim, warknął czarnowłosy wojownik, ale w Walhalli opowiesz swoim braciom, że spotkałeś Conana z Cymerii. Heimdul ryknął i skoczył, a jego miecz zamigotał w śmiertelnym łuku. Conan zachwiał się, a przed oczami mignęły mu czerwone iskry, gdy świszczące ostrze uderzyło w jego hełm, rozpryskując się błękitnymi iskrami. Lecz gdy się chwiał, pchnął z całą siłą swych szerokich ramion, napierając Haming ostrzem. Ostry czubek przebił mosiężne łuski, kości i serce, a rudowłosy wojownik padł martwy u stóp Conana. Cymeryjczyk stanął wyprostowany, ciągnąc za sobą miecz, gdy nagłe mdłości i zmęczenie go ogarnęły. Blask słońca na śniegu ciął jego oczy jak nóż, a niebo wydawało się skurczone i dziwnie odległe. Odwrócił się od stratowanego pola, gdzie żółtobrodzi wojownicy leżeli w śmiertelnym uścisku z rudowłosymi zabójcami. Zrobił kilka kroków, a blask śnieżnych pól nagle przygasł.
Ogarnęła go fala ślepoty i osunął się w śnieg, podpierając się opancerzonym ramieniem, próbując strząsnąć ślepotę z oczu, jak lew strząsa grzywę. Srebrzysty śmiech przeciął jego zawroty głowy, a wzrok powoli się rozjaśniał. Podniósł oczy. Cała sceneria wydawała mu się dziwna w sposób, którego nie potrafił określić ani nazwać. Ziemia i niebo miały nieznajomy odcień. Ale nie zastanawiał się nad tym długo. Przed nim, kołysząc się jak młode drzewo na wietrze, stała kobieta. Jej ciało w jego oszołomionych oczach było jak z kości słoniowej, a oprócz lekkiego welonu z pajęczej nici była naga jak w dniu narodzin. Jej smukłe, bose stopy były bielsze niż śnieg, po którym stąpała. Śmiała się zdezorientowanemu wojownikowi prosto w twarz. Jej śmiech był słodszy niż plusk srebrzystych fontan, a jednak zatruty okrutną drwiną. Kim jesteś? Zapytał Cymeryjczyk. Skąd przybywasz? Cóż to za różnica? Jej głos był bardziej muzykalny niż harfa o srebrnych strunach, ale ostry od okrucieństwa. Zwołaj swoich ludzi, powiedział, chwytając miecz. Choćbym miał upaść z wyczerpania, nie wezmą mnie żywcem. Widzę, że jesteś z Vanirów. Czy ci to powiedziałam? Jego spojrzenie znów powędrowało ku jej niesfornym włosom, które na pierwszy rzut oka wydawały się rude. Teraz zobaczył, że nie były ani całkiem rude, ani złote, lecz wspaniałą mieszanką obu kolorów. Patrzył jak zaczarowany. Jej włosy były niczym elfie złoto. Słońce odbijało się od nich tak oślepiająco, że ledwie mógł na nie patrzeć. Jej oczy również nie były ani całkiem niebieskie, ani całkiem szare, lecz zmieniały się jak migotliwe światła i chmury kolorów, których nie potrafił nazwać. Jej pełne czerwone usta uśmiechały się, a od smukłych stóp po oślepiającą koronę falujących włosów jej kościste ciało było doskonałe niczym sen Boga. Puls Conana dudnił mu w skroniach. Nie wiem, powiedział, czy jesteś z Vanaheim i jesteś moim wrogiem, czy z Asgardu i jesteś moją przyjaciółką. Daleko wędrowałem, ale nigdy nie widziałem kobiety takiej jak ty. Twoje włosy oślepiają mnie swoim blaskiem. Nigdy nie widziałem takich włosów, nawet wśród najpiękniejszych córek Aesirów. Naimira. Kim jesteś, by przysięgać? Naimira? Zakpiła. Cóż wiesz o bogach lodu i śniegu, ty, który przybyłeś z południa, by poszukiwać przygód wśród obcego ludu? Na mrocznych bogów mojego własnego ludu! Krzyknął gniewnie. Choć nie jestem ze złotowłosych Aesirów, nikt nie był bardziej zawzięty w walce. Dziś widziałem, jak padło 80 ludzi, a ja jeden przetrwałem pole, gdzie najeźdźcy Wulfhera starli się z wilkami Bragiego.
Powiedz mi, kobieto, widziałaś błysk zbroi na śnieżnych równinach albo uzbrojonych ludzi na lodzie? Widziałam szron błyszczący w słońcu, odpowiedziała. Słyszałam wiatr szepczący nad wiecznymi śniegami. Pokręcił głową z westchnieniem. Njord powinien był dołączyć do nas przed bitwą. Obawiam się, że on i jego wojownicy wpadli w zasadzkę. Wulfhere i jego ludzie leżą martwi. Myślałem, że nie ma wiosek w promieniu wielu mil od tego miejsca, bo wojna zapędziła nas daleko, ale nie mogłaś przejść wielkiego dystansu po tych śniegach, naga jak jesteś. Zaprowadź mnie do swojego plemienia, jeśli jesteś z Asgardu, bo jestem słaby od ran i zmęczony walką. Moja wioska jest dalej, niż potrafisz przejść, Conan z Cymerii, zaśmiała się. Rozpościerając ramiona, kołysała się przed nim, złota głowa przechylona zmysłowo, migotliwe oczy częściowo przysłonięte długimi, jedwabistymi rzęsami. Czyż nie jestem piękna, o człowieku? Jak jutrzenka biegnąca nago po śniegach, mruknął, a jego oczy płonęły jak oczy wilka. To czemu nie wstajesz i nie podążasz za mną? Kim jest ten silny wojownik, który pada przede mną? Śpiewała w szaleńczej drwinie. Leż i umieraj w śniegu z innymi głupcami, Conan o czarnych włosach. Nie możesz podążyć tam, dokąd chcę cię poprowadzić. Z przekleństwem Cymeryjczyk poderwał się na nogi. Jego niebieskie oczy płonęły, a ciemna, poorana bliznami twarz wykrzywiała się wściekłością. Gniew wstrząsnął jego duszą, ale pragnienie drwiącej postaci przed nim pulsowało mu w skroniach i pchało dziką krew z szaloną siłą przez żyły. Namiętność dzika jak fizyczny ból zalała całe jego jestestwo, także ziemia i niebo wirowały w czerwieni przed jego oszołomionym wzrokiem. W szaleństwie, które go ogarnęło, zmęczenie i osłabienie zniknęły. Nie wypowiedział ani słowa, gdy rzucił się na nią, palce szeroko rozwarte, gotowe chwycić jej miękkie ciało. Z wrzaskiem śmiechu odskoczyła i pobiegła, śmiejąc się przez ramię. Z niskim warkotem Conan ruszył za nią. Zapomniał o walce, zapomniał o zbrojnych wojownikach leżących we krwi. Zapomniał o Njordzie i najeźdźcach, którzy nie dotarli na pole bitwy. Myślał tylko o smukłej, białej sylwetce, która zdawała się nie tyle biec, co unosić przed nim.
Po oślepiającej białej równinie trwał pościg. Stratowane czerwone pole zniknęło mu z oczu, ale Conan nie przestawał gonić z milczącą zawziętością swojego ludu. Opancerzone stopy przebijały się przez zamarzniętą skorupę. Zapadał się głęboko w zaspy i przedzierał się przez nie samą siłą. Ale dziewczyna tańczyła po śniegu lekka jak piórko unoszące się nad taflą wody. Jej nagie stopy ledwie zostawiały ślad na szronie pokrywającym lód. Mimo ognia we krwi zimno przeszywało wojownikowi zbroję i futrzaną tunikę. Lecz dziewczyna w swym pajęczym welonie biegła lekko i radośnie, jakby tańczyła w ogrodach palm i róż w Poitain. Dalej i dalej prowadziła, a Conan podążał za nią. Czarna klątwa spływała z wysuszonych warg Cymmeryjczyka. Wielkie żyły na jego skroniach pęczniały i pulsowały, a zęby zgrzytały. Nie uciekniesz mi, ryknął. Poprowadź mnie w zasadzkę, a usypię stos z głów twoich krewnych u twoich stóp. Schowaj się przede mną, a roztrzaskam góry, by cię znaleźć. Pójdę za tobą do samego piekła. Jej szaleńczy śmiech dobiegał z oddali, a piana pryskała z ust barbarzyńcy. Coraz dalej w pustkowie prowadziła go. Kraj się zmieniał. Szerokie równiny ustąpiły miejsca niskim wzgórzom, wspinającym się ku północy w poszarpanych pasmach. Daleko na północy ujrzał szczyty gór, błękitne w oddali lub białe od wiecznych śniegów. Nad tymi górami błyszczały zorze polarne, rozpościerały się wachlarzem po niebie mroźne ostrza lodowego, płonącego światła, zmieniające barwy, rosnące i jaśniejące. Nad nim niebo płonęło i trzaskało dziwnymi światłami i blaskami. Śnieg świecił się dziwnie, to mroźnym błękitem, to lodowym karmazynem, to zimnym srebrem. Przez tę migotliwą, lodową krainę czarów Conan parł uparcie naprzód, w krystalicznym labiryncie, gdzie jedyną rzeczywistością było białe ciało tańczące po lśniącym śniegu, zawsze poza jego zasięgiem. Nie dziwił się temu wszystkiemu, nawet gdy przed nim stanęły dwie gigantyczne postacie. Łuski ich zbroi były białe od szronu, hełmy i topory pokryte lodem. Śnieg przysypał im włosy, w brodach wisiały sople lodu. Ich oczy były zimne, jak światła, które płynęły nad nimi. Bracia! Zawołała dziewczyna, tańcząc między nimi. Spójrzcie, kto mnie ściga. Przyprowadziłam wam człowieka do zabicia. Weźcie jego serce, byśmy mogli złożyć je dymiące na stole naszego ojca.
Olbrzymy odpowiedziały rykiem, jakby lodowe góry trzeszczały o zamarznięty brzeg i uniosły swoje lśniące topory, gdy oszalały Cymeryjczyk rzucił się na nich. Mroźne ostrze błysnęło mu przed oczami, oślepiając go swoim blaskiem, a on oddał straszliwy cios, który przeciął udo przeciwnika. Ofiara z jękiem runęła, a w tej samej chwili Conan upadł w śnieg z lewym ramieniem zdrętwiałym od ciosu drugiego olbrzyma, od którego uratowała go zbroja. Conan zobaczył, jak drugi gigant góruje nad nim jak kolos wykuty z lodu, zarysowany na tle zimnego, jarzącego się nieba. Topór opadł, by zanurzyć się w śniegu i głęboko w zamarzniętą ziemię, gdy Conan rzucił się w bok i skoczył na nogi. Olbrzym ryknął i wyrwał topór z ziemi, ale zanim to uczynił, miecz Conana świsnął w dół. Kolana giganta ugięły się i ten powoli osunął się w śnieg, który zabarwił się na czerwono od krwi tryskającej z jego na wpół przeciętej szyi. Conan odwrócił się gwałtownie i zobaczył dziewczynę stojącą niedaleko, wpatrzoną w niego z szeroko otwartymi oczami. Z twarzy zniknęła wszelka drwina, zastąpiona grozą. Zawył dziko, a krople krwi prysły z jego miecza, gdy ręka drżała mu z intensywności namiętności. Zawołaj resztę swoich braci! Krzyknął. Ich serca rzucę wilkom. Nie uciekniesz mi! Z okrzykiem przerażenia odwróciła się i rzuciła do ucieczki. Teraz nie śmiała się ani nie drwiła przez białe ramię. Biegła, jakby uciekała przed samą śmiercią, a choć Conan naprężał każdy nerw i mięsień, aż skronie zdawały się pękać, a śnieg wirował mu czerwono przed oczami, ona oddalała się od niego, malejąc w czarodziejskim świetle nieba, aż stała się postacią wielkości dziecka, potem tańczącym białym płomykiem na śniegu, w końcu zamazaną plamą w oddali. Ale zgrzytając zębami, aż krew popłynęła mu z dziąseł, szedł dalej chwiejnym krokiem i zobaczył, jak ta plama znowu rośnie w tańczący biały płomień, a płomień w postać wielkości dziecka. I wkrótce była już mniej niż 100 kroków przed nim, a dystans powoli się zmniejszał krok po kroku. Teraz biegła z wysiłkiem, jej złote włosy powiewały luźno. Usłyszał szybki, urywany oddech i dostrzegł błysk strachu w spojrzeniu, które rzuciła przez ramię. Nieugięta wytrzymałość barbarzyńcy zdała egzamin.
Prędkość opuściła jej smukłe białe nogi. Zataczała się w biegu. W jego nieposkromionej duszy buchnął ogień piekielny, który tak zręcznie rozniecała. Z nieludzkim rykiem dopadł ją, właśnie gdy z przeraźliwym krzykiem obróciła się i rzuciła ramionami, by go odeprzeć. Miecz Conana wpadł w śnieg, gdy przyciągnął ją do siebie. Jej giętkie ciało wygięło się do tyłu, walcząc z desperacką furią w jego żelaznych ramionach. Złote włosy owiewały mu twarz, oślepiając go swoim blaskiem. Dotyk jej smukłego ciała wijącego się w jego opancerzonych objęciach doprowadzał go do jeszcze większego szaleństwa. Silne palce zagłębiały się głęboko w jej gładkie ciało, a to ciało było zimne jak lód. To było tak, jakby obejmował nie kobietę z ludzkiego ciała i krwi, lecz kobietę z płonącego lodu. Wyginała złotą głowę, starając się unikać dzikich pocałunków, które miażdżyły jej czerwone usta. Jesteś zimna jak śniegi, mruknął oszołomiony. Ogrzeję cię ogniem mojej własnej krwi. Z krzykiem i desperackim szarpnięciem wyrwała się z jego ramion, zostawiając w jego uścisku jedną zwiewną szatę. Skoczyła do tyłu i stanęła naprzeciwko niego. Jej złote włosy były w dzikim nieładzie, jej białe piersi unosiły się, a piękne oczy płonęły przerażeniem. Na chwilę stanął zszokowany, oszołomiony jej straszliwą urodą, jak stała naga na tle śniegów. I w tej chwili wyciągnęła ręce ku światłom, które świeciły na niebie nad nią i zawołała głosem, który brzmiał w uszach Conana na zawsze. Ymir, o mój ojcze, ratuj mnie! Conan rzucił się do przodu, wyciągając ręce, by ją pochwycić, gdy z hukiem, jakby pękła lodowa góra, całe niebo rozbłysło lodowym ogniem. Ciało dziewczyny zostało nagle otoczone zimnym, niebieskim płomieniem tak oślepiającym, że Cymeryjczyk uniósł ręce, by osłonić oczy przed nie do zniesienia jasnością. W mgnieniu oka niebo i zaśnieżone wzgórza zostały zalane trzaskającymi białymi płomieniami, niebieskimi strzałami lodowatego światła i zamrożonymi karmazynowymi ogniami. Potem Conan zachwiał się i krzyknął. Dziewczyny już nie było. Świecący śnieg leżał pusty i nagi. Wysoko nad jego głową błyskały czarownicze światła, tańczące na szalejącym mroźnym niebie, a wśród odległych niebieskich gór rozbrzmiewał grzmiący dźwięk, jakby olbrzymi wóz wojenny pędził za końmi, których szaleńcze kopyta wytrząsały błyskawice ze śniegów i echa z nieba.
Wtedy nagle zorza, zaśnieżone wzgórza i płonące niebo zatoczyły się odurzająco w oczach Conana. Tysiące ognistych kul wybuchły w deszczu iskier, a samo niebo stało się tytanicznym kołem, które deszczem gwiazd obracało się w tańcu. Pod jego stopami śnieżne wzgórza podniosły się jak fala, a Cymeryjczyk osunął się w śnieg, by leżeć nieruchomo. W zimnym, ciemnym wszechświecie, którego słońce zgasło wieki temu, Conan poczuł ruch życia, obcego i niepojętego. Trzęsienie ziemi miało go w swoim uścisku i wstrząsało nim na boki, jednocześnie pocierając jego ręce i nogi, aż krzyknął z bólu i furii, szukając swojego miecza. Budzi się Horsa, powiedział głos. Szybko, musimy wytrzeć z jego kończyn mróz, jeśli ma jeszcze kiedyś trzymać miecz. Nie otworzy lewej ręki, warknął inny. Coś trzyma. Conan otworzył oczy i spojrzał w twarze z brodami, które pochylały się nad nim. Otaczali go wysocy wojownicy o złotych włosach, w zbrojach i futrach. Conan, żyjesz? Na Kroma Niordzie, dyszał Conan. Czy żyje, czy wszyscy umarliśmy i jesteśmy w Walhali? Żyjemy, burknął Aesir, zajmując się zamarzniętymi stopami Conana. Musieliśmy walczyć przez zasadzkę, albo dotarlibyśmy do ciebie, zanim rozpoczęła się bitwa. Trupy ledwie zdążyły ostygnąć, gdy trafiliśmy na pole. Nie znaleźliśmy cię wśród martwych, więc podążaliśmy za twoimi śladami. Na imię Ymira, Conan, dlaczego wędrowałeś w pustkowia północy? Śledziliśmy twoje tropy w śniegu przez godziny. Gdyby przyszła burza śnieżna i je zakryła, nigdy byśmy cię nie znaleźli na Ymira. Nie przysięgaj tak często na Ymira, wymamrotał niepewnie wojownik, rzucając spojrzenie na odległe góry. To jego ziemia, a Bóg mieszka w tych górach, jak mówią legendy. Widziałem kobietę, odpowiedział Conan z zamglonym wzrokiem. Spotkaliśmy ludzi Bragiego na równinach. Nie wiem, jak długo walczyliśmy, tylko ja żyłem. Byłem oszołomiony i słaby. Ziemia leżała przede mną jak sen. Dopiero teraz wszystko wydaje się naturalne i znajome. Kobieta przyszła i kpiła ze mnie. Była piękna jak zamrożony płomień z piekła. Dziwne szaleństwo ogarnęło mnie, gdy ją ujrzałem, więc zapomniałem o wszystkim innym na świecie. Poszedłem za nią. Czy nie znaleźliście jej śladów? Ani gigantów w lodowej zbroi, których zabiłem? Niord pokręcił głową. Znaleźliśmy tylko twoje ślady w śniegu, Conan. To może być tak, że jestem szalony, powiedział Conan oszołomiony. Jednak wy sami nie jesteście dla mnie bardziej realni niż ta czarownica o złotych włosach, która uciekła naga przez śniegi przede mną, a jednak zniknęła spod moich rąk w lodowym płomieniu.
On jest w gorączce, wyszeptał jeden z wojowników. Nieprawda! Krzyknął starszy mężczyzna, którego oczy były dzikie i dziwaczne. To była Atali, córka Ymira Olbrzyma Lodowego. Do pól umarłych przychodzi, pokazuje się umierającym. Ja, kiedy byłem chłopcem, widziałem ją, gdy leżałem połóż martwy na krwawym polu Wolraven. Widziałem ją, jak szła pośród umarłych w śniegach. Jej naga postać lśniła jak kość słoniowa, a jej złote włosy były nie do zniesienia jasne w blasku księżyca. Leżałem i wyłem jak umierający pies, bo nie mogłem czołgać się za nią. Ona kusi mężczyzn z pobojowisk do pustkowi, gdzie zostaną zabici przez jej braci, olbrzymów lodowych, którzy kładą czerwone serca mężczyzn na stole Ymira. Cymeryjczyk widział Atali, córkę olbrzyma lodowego. Bach! Burknął Horsa. Starość Gorma dotknęła jego umysł, gdy w młodości dostał ciętą ranę w głowę. Conan był w gorączce od furii bitwy. Spójrzcie, jak jego hełm jest wgnieciony. Każdy z tych ciosów mógł pomieszać mu w głowie. To była halucynacja, którą podążył w pustkowie. On jest z południa. Co on wie o Atali? Może mówisz prawdę, mruknął Conan. Wszystko było dziwne i niezwykłe. Na Kroma. Zatrzymał się nagle, wpatrując się w przedmiot, który wciąż wisiał w jego zaciśniętej lewej dłoni. Pozostali patrzyli w milczeniu na woal, który trzymał, smuga zwiewnego materiału, który nigdy nie został utkany przez ludzkie kołowrotki.